P O H P to przewlekła obturacyjna choroba płuc. Jest to ni mniej, ni więcej współistnienie przewlekłego zapalenia oskrzeli, rozedmy i tak zwanej choroby drobnych, drobnych dróg oddechowych. Jest to choroba głównie związana z paleniem tytoniu. Rozpoznajemy ją najczęściej po czterdziestym roku życia, w piątej, szóstej dekadzie życia. Tak jak powiedziałem, związana jest zazwyczaj z narażeniem na dym tytoniowy, co powoduje, że po ekspozycji takiej dziesięcio-, kilkunastoletniej dochodzi już do dolegliwości, które zmuszają pacjenta do zgłoszenia się do lekarza. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest bezwzględne rzucenie palenia tytoniu. Nie może pacjent palić absolutnie papierosów, bo z każdym wypalanym papierosem dochodzi do pęcherz-, pę-, pękania pęcherzyków płucnych i do postępu choroby. Również stan zapalny w oskrzelach utrzymuje się, nasila, co powoduje, że dochodzi do przebudowy miąższu płucnego i dróg oddechowych nieodwracalnego. Dzisiaj dysponujemy bardzo dobrymi lekami, tak zwanymi lekami rozszerzającymi oskrzela. One są bardzo nowoczesne. To są leki, które, które dzisiaj możemy stosować raz dziennie. One są długo działające, one są bardzo selektywne, to znaczy nie mają takiego jak wcześniejsze leki wpływu na serce. Nie pobudzają serca, nie działają arytmogennie, dlatego też podawane są również w bardzo nowoczesnych inhalatorach, nebulizatorach, nawet kieszonkowych. Dlatego wystarczy mieć taki lek przy sobie i przyjmować go raz, raz na dobę nawet, czasem dwa razy na dobę, co pozwala na istotną poprawę, zmniejszenie głównie duszności, zminimalizowanie kaszlu. Czymś, czego nie chcemy, to jest unieruchomienie pacjenta. Pierwsza rzecz, pacjent z dusznością, bo ona dominuje, nie może się unieruchomić. On musi wiedzieć o tym, że musi być aktywny, musi ćwiczyć, trenować, wręcz zalecamy ćwiczenia nie tylko bez obciążeń, ale wręcz zalecamy wizytę na siłowni. Do rozpoznania P O H P dochodzi w piątej, szóstej dekadzie życia, także nasi pacjenci zazwyczaj chorują na inne schorzenia. Najczęstszym są choroby sercowo-naczyniowe, nadciśnienie bądź w późniejszym okresie zazwyczaj dołącza się niewydolność serca.
Również cukrzyca. Mówimy też o tak zwanej chorobie ogólnoustrojowej. To jest taka choroba, która dominuje w przebiegu P O H P, może dominować, a mianowicie takiego postępującej adynamii mięśniowej, osłabienia mięśniowego, jak również to są choroby odtytoniowe, więc może dojść do, do rozwoju raka płuca również w przebiegu P O H P. Również nadciśnienie płucne to jest coś, z czym chorzy, chorzy na P O H P mogą się zmagać, szczególnie w późnym okresie. Zależy nam na tym, żebyśmy jak najwcześniej rozpoznawali P O H P, żebyśmy mogli zainterweniować jak najwcześniej, żeby jak najwcześniej pacjenci rzucali palenie, żeby jak najwcześniej zdali sobie sprawę z tego, że płuca ich już są chore i to jest naj, jak najbardziej odpowiedni moment do tego, żeby zmienić nastawienie do swojego zdrowia, żeby się uaktywnić, żeby unikać czynników szkodliwych, żeby poddać się leczeniu. Im wcześniej zainterweniujemy wspólnie z pacjentem, tym postęp choroby spowolni się bądź zupełnie ustanie i jakość życia pacjentów będzie wyższa.